Wystarczy sobie w internecie poszukać, znaleźć i wszystko masz. I też myśmy nie dostali, szkoły nie dostały tych pieniędzy. Dlaczego?
Dziękuję bardzo.
A jak...
Chciałbym tylko y, zaznaczyć,
Zapewnić nas, że będą większe pieniądze. Brawo.
że będziemy działać w tym kierunku.
A my, A my liczymy na zapewnienie, panie przewodniczący, panie przewodniczący.
Chciałbym pomału już kończyć ten punkt z porządku obrad. Jeszcze, jeszcze ktoś z radnych, jak ma coś do powiedzenia, proszę bardzo. Najpierw tutaj pan radny Piotr Gryszkiewicz. Tylko tak już proszę.
Będzie bardzo krótko. Bardzo paniom dziękuję za przedstawienie i tych kwot, i tych potrzeb. I szanowni państwo, właśnie promocja, promocja to nie jest to, co dzisiaj się odbywa w biuletynie, w mediach, to jest to, co kosztuje pieniądze coraz więcej. Promocja to jest właśnie, to jest to, to jest to ten wyróżnik na, na żywo, to, są, to jest ta właśnie kultura kaszubska, dzieci, edukacja, te, te, te kaszubskie stowarzyszenia, to jest promocja. Ja nie jestem Kaszubem, wszyscy w mojej rodzinie są oprócz mnie, panie radny, więc ja nie jestem, ale się bardzo, ale bardzo się utożsamiam i będę chciał państwa namawiać, cieszę się, że są, jest tu przewodniczący i przewodniczący Komisji Finansów, żebyśmy mówiąc o promocji, tam w tej działce promocji, tam cieli te takie rzeczy niepotrzebne, a dokładali właśnie tym państwu, bo to jest prawdziwa promocja. Ja na pewno będę za to walczył.
Trzymamy za słowo.
A rozumiem. A to, to jest
Tak jak panie, panie Henryku,
Również tutaj pana radnego, jak najbardziej.
Tak siedzimy na
Szanowni Państwo, proszę o...
W tym jesteśmy zgodni akurat.
Ja tutaj, nawiązując jeszcze do poprzedniej kadencji i wcześniej, jedynie co w poprzednim roku i w poprzednim jeszcze wcześniejszym, bardzo optowałam i dążyłam do tego, żeby choć zaznaczyć te środki, które były tak niewielkie, bo były niewielkie, ale żeby one były znaczone. Żebyście panie otrzymywały je jako na język kaszubski, a nie były w ogólnej subwencji, tak jak się działo to wcześniej. Tak jak To za was.
Za, za was, za was.
No, ale, mówię, ale, Tak, ale mówię o tym właśnie.
Tego się nie dało zrobić. Nie, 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 e, państwo ich nie znaczyło, więc samorząd tym bardziej nie będzie znaczył.
Tak.
A teraz będziemy znaczyć.
Kształtował swoją
A teraz, a teraz będą, tak jak właśnie pan przewodniczący powiedział, będziemy starać się dążyć do tego, żeby tak one były znaczone.
Brawo.
Dziękuję, Dziękuję bardzo.
Liczymy na to. Na resztę.
To ostatnie, ostatnie słowo tutaj dla pana, dla mieszkańca, pana Henryka. Proszę krótko, panie Henryku.
Jak zawsze krótko, ale tym razem to bardzo stanowczo może. Szanowna Komisjo, ja aż nie dowierzałem, bo musiałem dopytać panią yy, S O R właśnie, jak to jest możliwe.
Ten milion ponad jest ujęte w subwencji właśnie w związku z tym, że to ma iść na język. Dodatkowo, tak? I jak można tutaj robić łaskę pięćdziesiąt tysięcy, sto?
No właśnie.
No to, to ludzkie pojęcie przechodzi, bo można by było powiedzieć dobrze, w ramach solidarności, żebyśmy rozwijali to kaszubski język i, i tak dalej w gminie, to podzielimy to chociaż pół na pół, pół niech pójdzie na inne cele związane z kulturą kaszubską, a połowa na ten język, jak to jest. Dla mnie to jest nie do pojęcia, że to taka różnica.
Dobrze, dziękuję bardzo.
No, ale dopiero teraz o tym było wyraźnie pokazane.
Nie, nie.
Szanowni Państwo, szanowni Państwo, proszę, Panie Henryku, dziękuję bardzo.
Ja, przepraszam, to ja o tym dopiero się dowiedziałem.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo. Chciałbym... Panie Radny, Panie Radny, chciałbym zamknąć czwarty punkt odnośnie omówienia i weryfikacji subwencji oświatowej na język, na naukę języka kaszubskiego w gminie Kosakowo.
Nie no.
Dziękuję bardzo za przybycie y, nauczycieli, tak? Y, pani prezes i wiceprezes Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Oddział Dębogórze. Y, Dziękuję bardzo. Przejdziemy do punktego, piątego punktu omówienia oraz zgłoszenia ewentualnych uwag do przedstawionego przez Urząd Gminy projektu regulaminu przyznawania grantów wraz z kryteriami oceny dla organizacji pozarządowych. Jednak zarządzam pięć minut przerwy. Dziękuję.